Z tej strony tak witam was w kolejnym filmie na kanale i to jest kolejny film, ale następny film ze Skyblocka, drugi film z tego, że robię różne questy na Skyblocku. I to jest trzeci odcinek z tego i teraz pierwszy quest to jest po prostu to, że muszę jeść bifa. I teraz, a drugi quest, jaki muszę zrobić, chcę na tym odcinku, pierwszy, bo muszę zjeść 50, a drugi quest, który też chcę zrobić, to jest, że muszę zdobyć jeszcze 5 jabłka, bo muszę zdobyć jabłek i tam 5. Akurat odcinek grałem przez 17 minut i zdobyłem ani jednego jabłka, nie zdobyłem, więc mała lipa i dlatego wszystko musimy w tym odcinku. Ciekawe, okej. Nie widzowie, ja chcę sobie tak to ustawić, że nie widzę, ja potem widzowie, aż będę miał od razu pełne HP, bo chcę, widzowie, tak sobie po prostu biegać, chwilę aż stracę jedno. O nie, widzowie, okej, widzę jak umarłam, widzowie, to wiem jedną rzecz, widzowie, wiem, widzowie. I teraz widzę, jak zaczynam stąd, to wiem, że biegnę jedno całe okrążenie i wtedy będę mógł sprawdzić, w jakim miejscu, jak po prostu, bo wtedy będę mógł określić i ile tak przebiegłem, ile ogólnie kółka przeszłem, kiedy straciłem jedno. Bo ogólnie chcę to wiedzieć, po prostu statystyki chcę sobie zrobić ogólnie. Takie o możesz mi zrobić. Okej, jedno kółko zrobione już. I się przyglądam głodowi. Okej, widzowie, okej. Jedno, więc zgodnie z moim obliczeniem jest półtora kółka. Więc widzowie, teraz jedno kółko. Ogólnie kółka. Ja powiem, gdzie według mnie za chwilę ma być, widzowie. I to jest pierwsze kółko, bo tak naprawdę to jest połowa. Co już od razu, co proszę tylko. Okej, widzowie, nie, ja będę lepiej biegł po prostu. Bo moje oblicze się nie sprawdzają, widzowie, ale w międzyczasie po prostu ja zniszczę to.
Gdzie widzę, ile mam saplingów. I ten film ogólnie się skończy, jak zrobię te dwa questy, więc. I następny film będzie już w poniedziałek. I wiecie, co to będzie, że robię to najtrudniejszego questa i zdobywam, bo dzisiaj tak naprawdę miałem nagrać inny film, miałem nagrać film ze Skyblock, ale że robię innego questa, że zdobywam 1000 ziemniaków, on jest mega trudny. Ale która film jest prawie już 20, więc trochę ten film by trwał z pół godzinki. Ale to tak trochę mi się nie chce. A dzisiaj został wrzucony film, że robię takie mega trudne wiadro slime blokowe. Ale mniej z tym. Widzę, bo dziwię się, że to nie znika. Więc no tak, widzę, ja zawsze zostawiam te tutaj i dlatego czy teraz znowu What the beep? Widzę, widzieliście, coś stało właśnie? Uff. Raczej niedługo, tak niezbyt niedługo, ale tak za chwilę będę musiał iść sobie pokopać trochę jeszcze cobblestone'a. Tak sądzę w następnym odcinku tym z tym filmem w poniedziałek. Więc jeszcze powiedzieć, w ten czas nie będzie filmów, ale dla was po prostu codziennie będę nagrywał, ale dla mnie po prostu nagrywam wszystko jednego dnia. Dzisiaj na początku rano tak sobie myślałem, jak ja dzisiaj nagram tyle filmów? Nie, niemożliwe, będę miał zaległości na kanale. Na kanale mam teraz zaległości z lipca lub z maja, tak z lipca nie nagrywam filmów. W lipcu miałem taki okres, że akurat wyjeżdżałem bardzo w wakacje i wakacje widzowie, po prostu ja też mam wakacje i wyjeżdżam ciągle na jakąś kolonię, a to na to, a to na to. Teraz tu jestem dorosłym youtuberem, kogo praca i pracuję.
Że jestem dzieckiem i nie dochodzę na powietrze. Wasze lato wygląda tak, że na przykład sobie bawicie i czasem wchodzicie, że powiedzmy w telefon i się bawicie, ale moje wakacje wyglądają tak, że trochę się bawi, też nagrywam filmy. I też to wygląda. I wyglądacie to moje filmy, mam nadzieję. A jeśli już jesteście na monolog, to oglądacie moje filmy. O, że wiedział, że to trwa do tego momentu, no to napisz w komentarzu drzewo. Napisz w komentarzu drzewo, jak w cudzysłowie, a wtedy przypnę ci serduszko. To ja w ogóle nie widzę w komentarzu przypinam serduszko, ale skończę z tym, bo to trochę nie powinno się przyjąć serduszek. Każdemu komentarzu, tylko temu tymi najlepszymi. Oby nie wiedział, nie, to jest to drzewo, którego nie lubię. Jednak nie, to lubię. Bo jest takie drzewo, które zawsze muszę się podsadzać. Pamiętacie, które ciągle się mega podsadzać, to jest mega ultra. Kurczę, to jest mega irytujące. Nie wiem, czy nie założyć, nie nagrywać na Twitcha live'ów. Bo chyba na Twitchu będą mnie bardziej oglądać. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy macie Twitcha. Jeśli tak, to po prostu bo mnie to obchodzi, bo nie wiem, czy nagrać na Twitchu, czy na YouTubie. Chyba więcej osób ma YouTube'a, bo YouTube jest na wyszukiwarce, a Twitch to trzeba zrobić już konto, czyli prawie chyba każdy ma konto na YouTube. Czyli większość ludzi ma konto na YouTubie, ale nie ma na Twitchu. Twitch jest aplikacją systemową, jak sobie zainstalujesz telefon lub najczęściej to masz YouTube'a, albo wyszukiwarka. Twitch nie jest ani aplikacją systemową, która tam jest, ani nie jest na wyszukiwarkę, więc na pewno więcej osób ma YouTube'a. Jestem to pewny, no na 100% tak jest. Na 100%. Nie ma opcji, nie ma innej opcji. O, widzę, patrzcie, ja się jestem głodny. Karniwior to brzmi jak kawior. W międzyczasie widzę, bo widzę, też zauważyłem, że dynie, że dynie, dynie, że dynie, że dynie mega fajnie TT.
Nie, zniszczyłem to, zrobiłem to. Że dynie bardzo są opłacalne, widzę, bo ja co chwilę one mega dużo produkują. Jedna dynia jest warta 50, więc pomnóżcie, widzę sobie to 50 razy 20 co 3 minuty. Widzicie, widzowie. Ej, nie, te dynie wypadają, nie. Nie. Napisz w komentarzu, nie, nie piszcie, chciałem powiedzieć, napisz w komentarzu hashtag dynia. Więc teraz widzę, okej, zrobiłem teoretycznie, mógłbym pobiegać tak teoretyko. Odkryłem, że na maję można mieć majonez. Ej, zauważyłem, że z tych nowych drzewek nie wypada w ogóle TT. Że z tych nowych drzewek nie wypadają w ogóle jabłka. Więc te drzewa zasadzamy. Te inne, no tak, bo ja te robię. Widzowie, robimy nową rzecz. Move sapling. Ja w ogóle ciekawi mnie to, ile sapling rośnie? Minutę co? Minutę 10 sekund, ten jest dużo lepszy przecież. Więc ja zamieniam. Tak, o nie. On za 30 sekund produkuje. O, te za 3 minuty. Szkoda, że robią to za każdym razem menu. Było dziwne, że nie było to menu. Czyli no. Inne widzę i za chwilę wszystko urośnie. Znając moje życie, to za chwilę, widzowie, już. Bo mówiłem, ja nawet nie zdążę zasadzić wszystkich. Właśnie polega tak dużo ferma drzew, że zanim wszystko posadzisz, to już musisz zbierać. Właśnie to chcę dokonać. Bo jeśli teraz niszczy to drzewo, to właśnie będzie następny, następny, taka sama prędkość, jak to jest mega fajne.
Widzowie, ej, nie ma drzewka, ej, nie ma. O, tutaj jest drzewko, drzewko, drzewko. O, widzę, nie, to goni mnie. Widzowie, już za chwilę będą jabłka. Dlatego, bo ja zmieniłem na tamte drzewa, ale te drzewa są dużo lepsze. Albo widzę, nie muszę się podsadzać. Są niższe i dlatego te są dużo lepsze. Widzowie, byłem głupi i zmieniłem na tamte. Narzędzie. Ja zrobię od razu dwie siekierki, przecież mam dużo miejsca. EQ. Jej, widzę, że się cieszę, bo film trwa 13 minut, więc ten film ogólnie i poprzedni. O, widzę, jak zrobię to questa, to już koniec odcinka. Więc dobrze się z tym otknąłem, nie do końca odcinka. I dopiero w następnym filmie bym się otknął. A widzę sobie, nie wiem, że to samo drzewo, to tak blisko, ale to nowe. Jedną kratkę. O nie, po co to zniszczę? Nie. Jest, widzę to 1,5 wyspy fart ogólnie.
Okej, to było 50 jabłek, więc jeszcze kilka szybkich jabłek, widzowie. I się kończy za chwilę. No come on, zbierajcie się, jabłko. No i temek, no szkoda. Jest tak jest, że jak się czeka, to on po prostu nie wchodzi. Deku. To jest odcinek z tego, chyba 10. jubileuszowy. Czyli nie wiem, co to znaczy jubileuszowy, ale taki 10. Jej, no, z tej serii. Ogólnie to jest chyba najbardziej oglądana seria na moim kanale, czyli jest najwięcej odcinków. Znaczy najbardziej oglądana seria to jest seria o Minecraft. W ogóle wszystkie filmy Minecraft to jest najbardziej lubiona playlista. O, widziałem, zapomniałem wrzucać filmy do playlist. Jak robię jakiś film, to go nie wrzucam do jakiejś playlisty do Minecraft, zapomniałem wrzucać film do playlisty. Muszę pogarnąć wszystkie playlisty, jakie mam. Mam, widzę, bardzo wiele playlist, które są prywatne i publiczne, jakieś moje ulubione piosenki. O, widzę, patrz teraz. I tak, owszem, widzę, ja jeszcze pamiętam, mam zapasowy ten. Ja widzę, ja nie wiem, gdzie to trzymać. Okej, wiem, widzę teraz. Teraz ja wiem, bo jak wszyscy speedrunnerzy to robią. No, chcę się tak nauczyć tak biegać jak speedrunnerzy, bo to po prostu każda sekunda, każdy liczy się. Bo co oni podczas niszczenia drzewo obracają, patrzą na teren i po prostu od razu wiedzą, gdzie się ruszyć. I nie mogą się pomylić, na przykład tak jak ja, muszę wcać literalnie w drzewo, bo każda sekunda się liczy. Po prostu widzą, gdzie są wszystkie itemki i nie mogą szukać. Na ten krótki czas zobaczyłem, że mam jeszcze siekierkę.
Za chwilę rekord świata z Random Seed Glitches będzie poniżej 10 minut. Dlaczego ciągle się ciągle boję, że jeszcze nagrywa się, widzę, skończę, sorry, jeśli po prostu mam za mało miejsca, ale nie, sądzę, że mam tak jeszcze z pół godziny materiału. Miejscowo widzę jabłko. Jest Story of Gravity zrobiony, więc odcinek się kończy, widzowie. Czyli nie wiem, dlaczego się tak cieszę. Story of Gravity, Golden Apple. Gdy teraz mam masę jabłek, widzowie. Teraz mam na maksa jabłek, teraz mam... Teraz potrzebuję wtedy jabłka. Nie wiem, dlaczego się do was żalę, ale tak po prostu bywa. Niektórzy się żalą do rodziców, znaczy ja się też żalę do rodziców. Widzę, proszę stawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, wpadnijcie na film, który robię mega trudne. Wiadro trwa jakieś 20 sekund, więc poświęćcie na nie kilka godzin pracy, więc proszę. To też nagrywane dzisiaj, więc subskrybujcie, komentujcie, no i widzimy się jutro. Pa!